Planujesz zakup nowego materaca? Czas wymienić stary model na nowy? A może chciałbyś przesiąść się z wersalki na pełnoprawne łóżko? Dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, dlaczego powinieneś skonsultować wybór z profesjonalnym doradcą, tak aby nie popełnić błędu i jak najlepiej zainwestować swoje pieniądze. Zapraszam. Na początku musisz zdać sobie sprawę z jednej bardzo ważnej kwestii. Zakup materaca to jest jedna z najważniejszych decyzji zakupowych w Twoim życiu. Weźmy taki przykład. Pomyśl, jak długo zastanawiałeś się nad zakupem nowego samochodu. Ile czasu poświęciłeś na research oraz poszukiwanie wiedzy na temat danej marki czy modelu, aż w końcu podjąłeś decyzję zakupową. Samochód służy Ci przede wszystkim do przemieszczania się. Przyjmijmy optymistycznie, że średnio spędzasz w samochodzie około godziny dziennie. Z pracy do domu niech to będzie 30 minut, no i na powrocie niech to będzie kolejne 30 minut. Teraz zamknij oczy i pomyśl, że do pracy jedziesz mega luksusowym samochodem, niech to będzie jakiś Maybach, jest mega wygodnie i komfortowo. No, czujesz, że praktycznie płyniesz po tej drodze. A teraz wyobraź sobie, że wracasz z pracy no, naszym polskim maluchem. No, komfortu i wygody nie ma, no ale frajda na pewno. W Twojej głowie zapewne pojawia się myśl w stylu: wyśpię się na każdym materacu. No pewnie tak będzie, spał będziesz, ale czy Twój sen będzie komfortowy, zdrowy, no i przede wszystkim wygodny? Tak samo jak w przypadku podróżowania Mercedesem czy maluchem. No swój cel osiągniesz, bo dojedziesz z miejsca na miejsce. Tak samo śpiąc na byle jakim materacu, no spał będziesz, ale tak jak mówiłem, czy będzie komfortowo i wygodnie, to musisz sobie odpowiedzieć sam. Czy wiesz, że wybierając odpowiedni materac do swoich preferencji, możesz pozbyć się wielu problemów, jak na przykład bóle kręgosłupa, nadmierna potliwość czy nadmierne przegrzewanie się. Czasami też wybór odpowiedniego materaca może spowodować, że pozbędziesz się nawet bólów głowy czy migreny. Każdy z nas jest inny, ma inną wagę, inne poczucie komfortu i inne preferencje, a przede wszystkim każdy z nas codziennie zmaga się z innymi problemami. Przejdźmy zatem do prostego przykładu. Wysoka osoba o wadze 120 kg, cierpiąca na poważniejsze problemy kręgosłupa, takie jak na przykład skolioza dwułukowa, będzie wymagała całkiem innego podparcia, niżeli na przykład szczupła kobieta prowadząca aktywny tryb życia, której celem jest jak najlepsza regeneracja organizmu po wysiłku. Obecnie rynek materacy jest tak szeroki i bogaty, że naprawdę jest w czym wybierać. A skoro mamy takie możliwości, to dlaczego z tego nie skorzystać? Dlaczego nie miałbyś wybrać idealnego modelu dla siebie, który pozwoli Ci się wyspać, a przede wszystkim rozwiąże Twoje problemy? Skoro przeznaczyłeś konkretny budżet na zakup materaca, to wykorzystajmy go w 100%. Wróćmy zatem do przykładu z wyborem naszego samochodu. W samochodzie spędzasz około godziny dziennie, w łóżku od 6 do 8 godzin. To jak śpisz wpływa na to, jak funkcjonujesz w dzień, a to, jak funkcjonujesz w dzień, wpływa na jakość Twojego życia. Jazda nieodpowiednim samochodem zdecydowanie nie wpłynie na jakość Twojego życia tak bardzo, jak spanie na nieodpowiednim materacu. Dlatego powinieneś przywiązać wysoką wagę do tego, jaki konkretnie model wybierzesz.
Mam nadzieję, że tym krótkim filmikiem i przykładem z życia uświadomiłem Cię, że wybór materaca to naprawdę poważna sprawa. Jeśli natomiast jesteś na etapie właśnie poszukiwania nowego modelu lub chciałbyś doradzić się odnośnie konkretnego wyboru, jesteśmy do Twojej dyspozycji. Zapraszam Cię na nasze media społecznościowe: Facebooka, TikToka, Instagrama, gdzie dzielimy się różnymi informacjami oraz poradami na temat zdrowego snu. Jeśli podobał Ci się ten filmik, zostaw łapkę w górę oraz zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki serdeczne za dzisiaj, pozdrawiam, Paweł.